Witam wszystkich. Dzisiaj będzie odcinek nie o motocyklach, a o takim moim zakupie przed końcem roku. Ze względu na to, że ceny sprzętu trochę już szaleją, więc postanowiłem jeszcze ten rok wykorzystać do zakupienia sprzętu, o którym zawsze jakoś tam marzyłem, który zawsze chciałem mieć tutaj w garażu. Co to dokładnie jest, to zaraz za moment zrobimy taki mały unpacking. Na razie pierwsze co pójdzie do rozpakowania to ta podłużna paczka. Ją jako pierwszą rozpakuję i po kolei będę mówił co, jak i dlaczego akurat to, a nie inne. Także zapraszam do oglądania. Startujemy. Dobra, rozcinamy pierwszą paczkę i pokazuję, co jest. Pierwsza paczka to butla. Jest ona niestety pusta ze względu na prawo w Polsce, które zabrania przesyłania mm, gazów technicznych, tak przez kurierów, więc teraz cóż, rozpakowuję, jadę do punktu, żeby podmienić niestety tą butlę na butlę pełną, czyli dość szybko pożegnam się ze swoją nówką. No ale potrzebuję gaz, więc jadę już po butlę z gazem. Z tą się pożegnam, ładna jest. I tylko to. No i butlę mam już wymienioną, jest już pełna. Jest to Argon cztery osiem. Dobra, rozpakowujemy dalej. Lecimy teraz z drugą paczką. Ok, co mam w drugiej paczce? W drugiej paczce mamy kilogram elektrod, dwa i pół. Mamy rękawice spawalnicze, które szczerze mówiąc będą leżały. Mamy, co jeszcze mamy? Mamy kątownik spawalniczy, który w sumie mi się przyda. Dobra, rozpakuję to, powiem co i jak. Czyli mamy szkiełka zapasowe do maski, czyli już wiadomo mniej więcej co będzie. Kątownik spawalniczy jedenastokilogramowy, no fajnie wykonany, bo magnes tutaj osłonowany. Mamy tutaj, to jest osłonka na maskę. Mamy komplet ceramiki oraz mamy trzy, trzy, trzy rodzaje elektrod, ale to zaraz, czyli na boczek. Też rozpakowujemy, rozpakujemy.
I w paczuszce mieliśmy reduktor z rotometrem, plus do tego maskę spawalniczą. Maska spawalnicza samościemniająca, to bodajże czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt rozmiar wizjera. Z funkcją szlifowania, ma funkcję szlifowania, ale w sumie cóż, no ja z niej korzystać nie będę. Nie wiem, dlaczego na filtrze nie ma też oznaczeń, jakiej klasy jest filtr. Zaraz pokażę, o co chodzi na swojej. No ja z niej korzystać nie będę, więc jest to taki no gratis, który był wymuszony do całego zestawu. Teraz tak, jeżeli chodzi o przyłbicę, z której ja korzystam, ona już filtr True Color. Co to daje? Ogólnie są żywsze kolory, znaczy żywsze. Są ładniejsze, nie ma tej zielonej poświaty, aż takiej. I w sumie teraz tak, o co chodzi z tą klasą? Tu na mojej będzie widać. Ja mam w sumie same jedynki, czyli mam już tą najwyższą klasę. Teraz na środku widać, czyli S L D i klasa jeden, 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 jeden. Ogólnie tak, przed tym jest jeszcze cztery, pięć, osiem, dziewięć, trzynaście. Jest to ściemnienie, jakie uzyskuję, czyli od, zaczyna od czterech do, do trzynastu maksymalnie. To jest tak, jeżeli kiedyś będziecie kupować maski, to polecam właśnie przyjrzeć się, jakiej klasy jest optyka. Im wyżej, tym lepiej. Czyli nawet kosztem wielkości wizjera, ja akurat mam tutaj większy wizjer, ale warto, warto wybrać po prostu filtr, który tak jak na przykład w moim wypadku to są same jedynki, więc no ochrona jest już taka no nie najgorsza. Tak jak widać. I została ostatnia, największa paka. Zapewne osoby, które coś tam mają wspólnego ze spawaniem, już wiedzą, co w niej będzie. No ale okej, rozpakowujemy ją, rozcinamy i zaraz pokazuję co i jak. W tym kartonie jest jeszcze jeden karton, więc też wyciągamy i lecimy dalej. No i mamy mój zakup, czyli kupiłem Tiga A C D C. To jeszcze z tyłu mam drut do spawania. Teraz tak, dlaczego kupiłem Tiga? Bo zawsze chciałem się nauczyć spawać Tigiem. Jeżeli chodzi o migomat, jakoś sobie daję radę. Może nie jestem jakimś, nie wiem, wybitnym spawaczem, ale ogólnie daję sobie radę, co chcę pospawać, to, to spawam i fajnie się to trzyma, więc nie ma z tym problemu. A Tigiem, Tigiem zawsze chciałem się nauczyć. Dwa, że szukałem czegoś, czym bym mógł spawać aluminium. Wiem, że mojego Tiga mogę przerobić na, na aluminium. Wystarczyło dokupić uchwyt z wkładem teflonowym plus do tego argon i dałoby radę. No ale to jest tak Dużo przekładania. Potem jeszcze kombinowałem też z elektrodami, żeby kupić do spawania aluminium, ale po obejrzeniu kilku filmików na, na YouTubie, no odpuściłem sobie. A pod koniec roku, no w sumie mm, trafiła się możliwość kupienia Tiga. Fakt, że miał być inny. Niestety ceny dość mocno idą do góry, jeżeli chodzi o taki sprzęt. Także jeżeli ktoś się zastanawia, jest to taki ostatni moment, żeby kupić jeszcze w jakichś sensownych pieniądzach tani sprzęt do, do spawania. Eee, teraz tak, jeżeli chodzi dlaczego ten T I G, mm, jest to najtańszy z cyfrowym, z cyfrową możliwością wybierania funkcji, ustawiania parametrów. Plus do tego ma on bardzo sensowny taki jakby zakres. Czyli jeżeli chodzi o sprawność, tam bodajże jest, z tego co dobrze pamiętam, sześćdziesiąt procent. Konkurencja ma około trzydziestu pięciu do czterdziestu. Nie wiem ile jest, na ile prawdziwe jest to sześćdziesiąt procent. Zaraz się ogólnie przekonam, jak trochę tym pospawam. Może inaczej, wyciągnę go z pudła i będę dalej nawijał. No i w sumie mamy już rozpakowane, to jest w środku. Czyli tak, mamy Tiga. Jeżeli chodzi o jakość wykonania, no nie jest ona najgorsza. Zobaczymy, jak będzie trzymał parametry, ale to potem. Teraz tak, mamy przewód do spawania M M A, czyli elektrodami. Nie wygląda on najgorzej. Teraz tak, co jeszcze mamy? Mamy przewód masowy. Nie najgorszy. Ok. Mamy tak, instrukcję obsługi. Dość, dość obszerną. Yy, łącznie z jakimiś yy, prądami, mocami, ustawieniami, co jak ustawiać. To się na pewno przyda. Ogólnie, nawet już jak wybierałem, to patrzyłem na te ikony. Wolałbym mieć taki opis jak tu, niż jakieś tam ikonki. No będzie trzeba się do tego przy, przyzwyczaić. Co jeszcze mamy? Mamy tak, pseudomaskę, czyli to, to w ogóle się nadaje do wyrzucenia. Nie wiem, po co to wkładają. Młoteczek pseudospawalniczy, który nie nadaje się, ani ta szczotka nie nadaje się do niczego, ani ten młoteczek. Także to. No i mamy tutaj ładnie zapakowane w pudełeczku. Mamy tak, znowu zapas dysz, ceramiki trochę. Także fajnie, bo jest to drugi zestaw zapasowy, może się przydać. Oraz uchwyt do Tiga.
I do tego mamy na złączu, to jest złącze siedmiopinowe. W przyszłości można zmienić na jakiś lepszy uchwyt, jest to taka podstawowa siedemnastka. Także. I to wszystko, tak? Czyli kupiłem cały zestaw, który składa się z butli, z przyłbicy, która jest tak trochę wciskana na hama, ponieważ ja nie chciałem tej przyłbicy, ale poinformowano mnie, że albo wszystko, albo nic. Więc ta przyłbica jest, będzie gdzieś tam leżała. Sądzę, że nawet nie będę jej montował do kupy, bo, bo mam swoją o wiele lepszą, więc yy, sprawdziłem też klasę, tą, którą wysłali, to na razie co znalazłem, to jest jeden dwa jeden dwa. Czyli no nie jest jakoś tam mega nisko, ale no mając moją wolę swoją używać. Mam same jedynki, jest, jest naprawdę, sam czas reakcji jest, jest też trochę lepszy, więc zostaję przy swojej. Ale co dalej? Mamy przewód do M M A, mamy przewód masowy, przewód do T I G a, mamy komplet porcelanek razy dwa plus dyszami. Potem mamy elektrody wolframowe, trzy sztuki w trzech różnych wielkościach. Mamy też trochę drutu do spawania, tam jest bodajże trzy rodzaje do aluminium, do nierdzewki i do stali czarnej. Oraz samo urządzenie, które działa na, na dwieście dwadzieścia, jest z normalną wtyczką, żadnych tutaj jakiejś dziwnej partyzantki, bo tam oglądałem, niektóre tigi mają jakieś tam przejściówki, coś takiego pokombinowane. No tutaj to wygląda normalnie. Zaraz jeszcze pokażę z tyłu, z tyłu rozpiskę, jaką, jaką to ma sprawność. Czyli tak jak mówiłem na samym początku, mamy tak sześćdziesiąt procent, przy na T I G u mamy dwieście, na M M A mamy sto sześćdziesiąt amper i sto procent, sto procent mamy na, przy stu pięćdziesięciu czterech amperach przy T I G u i stu dwudziestu trzech przy M M A. Także nie jest najgorsze, bo z tego co patrzyłem, inne no miały, miały tutaj trochę, trochę niżej. Zobaczymy, jak, jak to się będzie spisywać. Na razie, tak jak mówiłem, nie spawałem nigdy T I G-iem. Będzie to dla mnie taka okazja, żeby się nauczyć czegoś, żeby trochę się rozwinąć oraz no, mam nadzieję, że jak trochę opanuję spawanie, przynajmniej aluminium, rozwiążę to jakieś tam problemu typu coś tam wykruszone w motocyklu i szukanie kogoś, kto mi to pospawa. Mam nadzieję, że będę umiał to pospawać sam. Jeżeli chodzi o jakość wykonania samej, samego urządzenia, jest ciężkie. Waży naprawdę sporo, zwłaszcza porównując do mojego migomatu, który, który no jest leciutki. Jak widać, jest poskręcany na, na konkretne śruby. Wszystko to tak trzyma się naprawdę kupy, nie trzeszczy, nie jęczy. Więc no mam nadzieję, że, że tak jak z zewnątrz w miarę to wygląda porządnie, tak też w środku będzie. Jak się sprawuje? Mm, nagram na pewno jakiś filmik za jakiś czas, jak trochę tym urządzeniem się pobawię.
I wtedy będę mógł coś powiedzieć. Na razie no jestem, jestem zadowolony z zakupu. Może tak. A jeszcze bym zapomniał, w zestawie przecież był także reduktor oraz paczka elektrod, która także mi się nie przyda. Yy, I co? I to wszystko. Teraz tak, ja robię powoli miejsce, bo tutaj gdzieś muszę sobie zrobić miejsce, żeby ustawić ten sprzęt. I zaczynam pierwsze zabawy ze spawaniem oraz, oraz grzebię tam sobie w komarku. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia, do usłyszenia. Cześć.